Halo, halo, witam, witam i o zdrowie pytam. Witajcie, moi drodzy. Dawajcie znać w komentarzach, jak tam wasze zdrówko, czy się dobrze czujecie. Mi pomalutku już przechodzi, także oby mój głos wracał do żywych. Jeszcze mogę czasami kaszleć, ale na samym początku zapraszam was już jutro na premierę zdrapki Zielona Kasa. Oby ta zielona kasa nam się pojawiła w zdrapce, bo wtedy wiadomo, zielone banknoty to jest coś, co draperzy lubią najbardziej, także trzymam jutro kciuki za wszystkich, co będą drapać. Yy, a dzisiaj zapraszam Was na zdrapki, które mają najlepszą warstwę ścieralną. Może nie są to wszystkie, ale kilka. Także, moi drodzy, dzisiaj na blacie leży jubilotka, dolary, diamenty, dwie mega pensje. Yy, tak jak widzicie, wersja biała i czerwona, no i jeszcze ekstra pensja. Mam nadzieję, że takie zestawionko Wam się podoba. A na końcu drapingu, albo nie, na początku dzisiaj sobie zdrapiemy. Na początku drapingu zdrapiemy sobie Advent Kalenda. <laughs> A z Anglii oczywiście to jest. Także tu jest Christmas Advent Calendar. Chociaż nie wiem, jak to się tam dokładnie czyta, ale nieważne, nie dwadzieścia jeden, a dwadzieścia drapiemy. Także sprawdzamy i mamy tutaj jakieś tam nauszniki grzewcze na uchle i jakiś tam stroik, także no niestety nie udało się. Ale już zobaczcie, moi drodzy, do świąt tak niewiele zostało. Cztery dni i Wigilia wbija na kwadrat. <laughs> Także, kochani, lecimy. O, w ogóle też możecie pisać, czy jakieś fajne potrawy przygotowujecie. Może coś innego niż yy, to jest w tradycji zapisane, że ma być korp na przykład, czy tam jakiś kurna węgorz na borblaksie. Dawajcie znać jakieś fajne komentarze z przepisami, co tam lubicie dobrego sobie na święta, albo co wam się kojarzy z waszymi świętami w waszym rodzinnym domu, co jest fajnego. Miło by mi się to po prostu czytało. Mam nadzieję też, że chociaż dobre trzydzieści procent z was mnie słucha, także i coś tam wyduka w komentarzu. Lubię takie rzeczy czytać, bo to jednak jest coś innego niż te zdrapki. Ja... Dobra. <coughs> Przepraszam. Tak jak <laughs> mówiłem, <coughs> będę kaszlał. Ekstra pensja i wygrywające liczby to jest dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć oraz dwanaście. Ja po prostu lubię do was mówić. Wybaczcie, nie potrafię inaczej. Także drapiemy. No mówię, dzisiaj zdrapki z najlepszą warstwą ścieralną. Wybrałem kilka takich najlepszych zdrapeczek, które mi, że tak powiem, leżą. No i zobaczymy, czy też będzie leżała jakaś fajna wygrana pod tą warstwą ścieralną. Także Tylko drapać i obserwować. <laughs> Póki co S O, jeszcze przydałoby się S, S O S. No póki co to jest, jestem na sorze. <laughs> Ja pierdzielę. Majeran na sorze. Nie no, ja się tam nigdy nie położę. Dobra, lecimy. Mega pensja. Drapiemy mega pensję. <clears throat> O, trzeba się trochę poprawić głosowo, bo jakaś chrypa wbija na gardło. dziewięć, trzydzieści jeden, trzynaście, dwanaście oraz, moi drodzy, trzydzieści siedem. Także tak jak widzicie, ładnie podrapane, wszystko miło, fajnie i przyjemnie. Oby też te wygrane się pojawiły, to będzie jeszcze lepiej. Ale lecimy teraz tak. czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, piętnaście, dwadzieścia osiem i, moi drodzy, siódemeczka. Także jak widzicie, pierwsza y, pozioma linia nie przynosi nam żadnej wygranej. Póki co jest oboczek. czterdzieści osiem, czterdzieści jeden nie widzę. trzydzieści jeden jest, moi drodzy, wygrana, także bardzo się cieszę. Mamy na pewno na dwa kilo banana. Oczywiście bez promocji, bo jak z promocji to i trzy kilo bananów kupimy, także gites. trzydzieści jeden wpada. Gites, gites, oby więcej, oby więcej. Chyba że po trzydzieści jeden będzie jakaś fajna wygrana, no to bardzo będę się z tego powodu cieszył. Póki co mega pensja. trzydzieści dwa, niestety nie mamy trzydzieści dwa. No to już za momencik kończymy tą zdrapeczkę i, moi drodzy, jest druga wygrana, także bardzo fajnie, bardzo z tego powodu się cieszę i zapomniałem wam powiedzieć, że dzisiejszy draping jest za czterdzieści pięć złotych. Także o, mała gafa z mojej strony, chyba że powiedziałem, a już po prostu nie pamiętam. I dwadzieścia trzy. Dobra, sprawdzamy, czy będzie dwadzieścia złotych, czy będzie więcej, oto jest pytanie. I tu mamy, moi drodzy, no pięknie, zobaczcie, dwadzieścia złotych, a pod trzynastką mamy dziesięć złotych. Także zobaczcie, mamy trzy dyszki, bardzo fajnie. Także już mamy ponad połowę zwróconą. W poniedziałek weszliśmy jak w masełko. Oby tylko jeszcze się coś pojawiło, to będzie normalnie very good i zaśpiewam wam kolendę. <laughs> Żartuję oczywiście, z tym głosem nie będę śpiewał, ale jak może się wykuruję do Wigilii, to coś wam tam zadryndam. Dobra, czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, kolejna trzynastka i kolejne trzydzieści siedem, które mieliśmy w poprzedniej zdrapeczce i czterdzieści sześć. Także bardzo proszę. No i co? Lecimy, drapiemy, szukamy. trzydzieści cztery, jedenaście, dwadzieścia dwa. No obłoki to wiecie, no to jest standard. Nie chce mi się nawet o nich gadać. Ja chcę widzieć wygrane. dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście. Dalej trójeczka oraz, moi drodzy, trzydzieści jeden. No szkoda. Żeby tutaj było trzydzieści jeden, no to mielibyśmy również wygraną. <laughs> Ale nic, lecimy dalej. Szukamy tych wygranych. sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści. Nie ma. O, w tym samym miejscu się pojawiła mega pensja, co w poprzedniej zdrapeczce. Taka mała ciekawostka. czterdzieści jeden. Ach, nie mamy. A myślałem, że mamy. czterdzieści pięć, czternaście, widzicie blisko, trzydzieści dwa nie ma i, moi drodzy, dwanaście obok. Także ta mega pensja okazuje się dla nas pechowa. <coughs> Ale to nic. <coughs> Ale to nic. Lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka. Dolary, diamenty. Dolary, diamenty z numerem siódmym. Także oby ta zdrapka z numerem siódmym była dla nas taka, no jak, jak to siódemka. Przeważnie szczęśliwa. dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzy oraz siedemnaście. Ok, mamy podrapane, widzicie pięknie wszystko odsłonięte. Na niczym się nie wkurzam, także teraz tylko szukam wygranych. Tu możemy, moi drodzy, również znaleźć wygrywające symbole w postaci portfela oraz diamencika. Wszystko oczywiście mile widziane na dzisiejszym poniedziałkowym drapingu. Dobra, no to lecimy. Tu nic nie ma. <clears throat> Mam nadzieję, że głosu nie stracę, ale już chciało mi się gadać. Także tak to ze mną jest. Dobra, trzydzieści trzy, ósemka, czterdzieści jeden, siódemka, dwadzieścia osiem, no nie widzę. Piąteczki też nie widzę. Także jest już ostatnia szansa, no i szukamy. trzy, osiemnaście, a trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, czternaście, no moi drodzy. I ostatnia szansa, czy zdrapeczka trzyma do końca, czy po prostu była dla nas pechowa. I co, i co, i co? No niestety nie udało się, a liczyłem, że coś się trafi. No niestety nie tym razem. Nie tym razem, Borblaksie. <laughs> Moi drodzy, ostatnia zdrapeczka na dzisiejszy dzień. Pozdrawiam Mateusza Walerowskiego. Drapiemy czternastkę, jubilotka. Dajesz, dajesz, Jerzyna. <clears throat> Dawaj nam tu wygrane. Ja to dzisiaj normalnie przejdę jakieś te metamorfozy głosowe. <laughs> Syntezator mowy Iwona. jedenaście, piętnaście, dwadzieścia jeden, jeden i trzydzieści osiem. Także teraz, żeby się tutaj jakoś fajnie wbić. No udało się, udało się na farcie. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści i moi drodzy, i moi drodzy, i dziewiątka. Także póki co nie widzę nic.
Szukamy, szukamy, szukamy. O, już tu kontrolną literkę chciałem odsłonić, ale nie ma tak łatwo. trzydzieści pięć, trzynaście, moi drodzy, dwadzieścia dziewięć, dwójeczka i dwadzieścia pięć, także no nie ma nic. Połowa zdrapki już za nami. Połowa zdrapki już za nami i lecimy z tymi borblaksami. siedemnaście, trzydzieści sześć i moi drodzy, i dwadzieścia siedem nie widzę. <clears throat> Jubilotka, dawaj co? sześć, czterdzieści, dwadzieścia osiem, dwanaście. No, szanse są nikłe, ale jeszcze jedno okienko nam zostało. Ale niestety się nie udało. Sprawdźmy sobie tylko literki kontrolne. Tak jest. A F. No szkoda. Ale kochani, dobrze, że ta biała mega pensja nas tutaj troszeczkę podbudowała, bo dała nam trzy dychy. Gdyby tej białej mega pensji nie było, no to by była kaszana. Wpadajcie jutro na premierę. <clears throat> Sorry. Wpadajcie jutro na premierę zdrapki Zielona Kasa. Także zobaczymy, co tam wygramy. No i co? Do zobaczonka, do zobaczonka. Subskrybujcie kanał. No i tak jak słyszycie, pomału moje struny głosowe wracają na odpowiednie tory. Także oczekujcie mordodarcia w najbliższych odcinkach. Do zobaczenia. Hej, cześć. Pa, pa. <laughs>